Dzień dobry, dzień dobry, godzina szesnasta. Dzisiaj pogoda taka średnia, troszeczkę słońca, troszeczkę chmurek, ale na całe szczęście obyło się bez deszczu, a to jest ważne, żeby nie padało. Podział obowiązków i Dorenda zajmowała się ogrodem, dużo zrobiła. Zobaczcie, jak ładnie tutaj wykosiła część trawnika. Jeszcze nie wszystko, bo jeszcze jej zostało w tamtej części ogrodu troszeczkę do roboty. Ja jestem w szoku, bo naprawdę dużo fajnej roboty zrobiła. A u nas w ogóle jest dużo kwiatów, słuchajcie. Ta działka jest niesamowita, będziemy mieli dużo przeróżnych owoców, jabłek. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Co to jest za owoc? Piszcie w komentarzu. Były wiśnie, wiśnie były tutaj, ale jak się dorwaliśmy z lisą parę dni temu, no to już na drzewie nic nie zostało. Jest puściutkie. Wiśnie były naprawdę takie, bo one były lekko przejrzałe, bo nie było nas wcześniej, jak wiecie, więc one sobie na tym drzewie dojrzały, zrobiły się takie czarne, słodziutkie. Ja z początku myślałem, że to jest czereśnia, bo dosłownie smakowała jak czereśnia, ale no Dorenda twierdzi, że to są wiśnie. Kolejny piękny kwiat. I jeszcze jeden. Mamy też cudownie pachnącą lawendę. Ja nie próżnowałem, zrobiłem sobie stanowisko komputerowe, takie prowizoryczne. Tam jest mój mały Mac Mini, który jest super, super, super. I słuchajcie, montuję nowy odcinek. Będzie trwał, myślę, że około pół godzinki. Tutaj to jeszcze jest niedomontowany, ale, ale troszkę trwa. Myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawy. I myślę, że za parę dni go zobaczycie. Dokładnie to jeszcze nie wiem, ale tak wstępnie bym strzelał, że zrobimy go w sobotę. To znaczy na sobotę się mogę nie wyrobić, ale bardziej myślę o niedzieli. Ale też możecie napisać w komentarzach, jak wy to myślicie. I no cóż, życzę wam miłego weekendu. Piąteczek się już kończy, więc weekend przed nami wszystkimi. Do zobaczenia. Trzymajcie się, w następnym szorciku się będziemy widzieć. Hej, hej, hej.